Dzień dobry, vlogmas numer osiemnaście. Wyjątkowo późno się dzisiaj z Wami witam. Która jest godzina?
Dziesiąta.
Dziesiąta. No, to jak na mnie to późno. Eee, standardowo dzień, jak codziennie wiadomo, co będziemy robić, albo jak zaplanujemy, co będziemy robić, to to nie wypali. Normalne, już w życiu moim się przyzwyczaiłam. Eee, ponieważ wczoraj się nie udało nagrać żadnego filmu, to właśnie przed chwilą nagrałam trzy, więc e, teraz jakieś kilka godzin spędzę na montowaniu i planowaniu sobie tego, co potrzebuję na święta, żeby trochę mieć w zapasie i sobie ogarnąć, żeby nic nie brakło, zobaczyć czego ile i tak dalej. Muszę posprzątać bałagan, który się przy tym nagrywaniu standardowo narobił. No i co, dzisiaj mam w planach jechać po te dekoracje i kupić yy, prezent dla teściowej i dla teścia. I tyle. Ale nie wiem, czy to zrobię, bo sytuacja jest bardziej skomplikowana, bo chciałam jechać z mamą, mama nie może, um, ale może później, a potem jeszcze coś tam, więc um, nie wiem, czy pojedziemy. Nie wiem, czy ja pojadę. E, zobaczymy. Będę Was informowała jak zawsze na bieżąco. Póki co chyba musi wlecieć druga kawka i biorę się za montaż tego, co nagrane. I póki co to tyle. Z mamą jedziemy właśnie dokupić świąteczne dekoracje. Zakupy udane. Co prawda w tym sklepie, z którego macie przebitki, nic nie kupiłam, bo było ultra drogo, a nie chciałam inwestować w te ozdoby bardzo dużo, więc zrobiłam za dwieście złotych zakupy w Pepco. Było dwa plus jeden na ozdoby świąteczne i wszystko co świąteczne, więc kupiliśmy taki zestaw bombek. Drugi zestaw takich bombek. E, ogólnie mam w planach właśnie choinkę czerwono-złotą. Te w ogóle opakowania, w sensie tylko kartki stąd też mi się podobają, nie wiem, czy sobie ich nie wykorzystam. E, więc mam kolejne takie, kolejne takie. E, jeszcze na dół na tą choinkę, e, tą, tą niebieską wzięłyśmy takie, nie wiem co to jest. W każdym razie no bardzo nam się to spodobało z mamą. Jak to zobaczyłyśmy, to stwierdziliśmy, że musi być nasze piękne, takie ozdobne. Kilka, a już będzie na pewno super efekt. I za pięć ziko takie ważki piękne.
Nie było za dużo do wyboru, więc brałyśmy to, co było. Właśnie tych, tych nie wiem, ptaszków były, były ostatnie sztuki. Tego jeszcze trochę było, ale, ale tego aż tak dużo nie chciałyśmy. Ale pięknie to wygląda. Jak założymy na choinkę, to też Wam pokażę. Kolejne czerwone bombki. Fajnie, bo tutaj są takie zestawy świecących, tych takich, no w takim kształcie jakby wydrapanym i, i takich zwyczajnych. Na tym mi zależało, żeby było różnorodnie, żeby miały one właśnie podobne kształty i fajnie. Szkoda, że nie było większych trochę, żeby sobie rozmiar dobrać, ale, ale dobrze jest jak jest. Nie sprawdzałam w ogóle, jak wyglądam. Jak wyglądam? Średnio. Eee, to są szklane bombki. Tamte chyba są plastikowe, na pewno są plastikowe. To są szklane. To już były ostatnie sztuki, e, więc wzięłam tyle, ile było, ale są też piękne z choineczkami. Właśnie w takim odcieniu złotym. I tak już będzie, wiecie, bardziej strojnie. No to wzięłam sobie właśnie dwie takie paczki. Bardzo są ładne, więc one będą tym elementem strojnym. I słuchajcie, co dorwałam. Świecące jelenie. Czajcie to? Patrzcie. Normalnie nie mogę. Świecące jelenie. No przecież to, to będzie wyglądało bosko. To kosztowało dwadzieścia pięć złotych. Ale czekaj, bo teraz robię unboxing. Świecące jelenie. No przecież to jest jakiś hit. A to jest tu podłączone, ale piękne są. Nie wiem ile, tutaj dziesięć, dziesięć sztuk. Normalnie jelenie nam będą świecić. Koks totalny. Ja to widzę. E, do tego jeszcze to dla Kacpra. Nieważne, dla nowego dziecka w naszej rodzinie. Nie będę wam tłumaczyła dla kogo. E, grzechotka zawsze się przyda dla miesięcznego dziecka. Do tego czubek w kolorze czerwonym, no bo stwierdziłam, że jak mam czerwone bombki, no to czubek musi być czerwony. E, on kosztował dziesięć złotych. On też jest szklany, bardzo ładny. Zwyczajny czubek jak czubek. Będzie pasował? Będzie na pewno. Do tego <laughs> laseczki świecące. trzydzieści dwie laseczki. No przecież to jest boskie. Jak ja to zobaczyłam, to już nie było odwrotu. No piękne są. To będzie boskie, to będzie takie boskie. Na szczęście już przewidziałam swoje wariacje i kupiłam baterię już na początku grudnia, chyba nawet na pierwszym vlogmasie z Wami. E, tak mi się wydaje, że kupowałam baterię. E, także mam zapas i będę miała co tutaj powkładać. I jeszcze do tego, jakby było mało, e, takie lampki. Mm, one są chyba, od razu sprawdzimy, w ogóle jaki wielki ten.
Tak, bo właśnie mi zależało na żółtym świetle lampek, e, a nie na białym, bo wszystkie są białe i a mi się to gryzło. Jak masz złote bombki, no to gdzie białe światło? A one są takie, tak, takie fajne, sztywne na takim druciku, żeby mogła sobie te gałązki tak fajnie poowijać. Także tak. I coś jeszcze dokupiłam? A jeszcze jedna ta ważka, bo trzy ważki i trzy te em, ważki. Nie wiem, jak to nazwać. I to tyle. Okłamałam Was, więcej wydałam. Już Wam po-, dokładnie powiem. Rabat pięćdziesiąt złotych. O kurczę. Dobra. A czterdzieści jeden złotych kosztowały te ptaszki i te, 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 te takie ważki. To to już jest czterdzieści jeden złotych, a sto dziewięćdziesiąt złotych kosztowała reszta. No i wiecie, tu jest tam po trochu rabatów, ale tak naprawdę nie ma ich za dużo. Jakieś tam dwa złote, dwa złote, dwa, cztery, cztery, dwa, dwa. No nic, w każdym razie i tak wyszło to w miarę tanio. Uważam, jak na takie wielkie zakupy. Także Pepco, I love you. E, pochodziłabym jeszcze, ale nie miałyśmy dużo czasu, ale jest dużo fajnych rzeczy. Więc jeszcze będziemy z Kacprem w przyszłym tygodniu. Kupiłam też prezent dla teściowej. E, także no, sporo rzeczy udało mi się fajnych dorwać. Nie wiem, czy dzisiaj będziemy tą choinkę jeszcze ubierać, czy nie. Póki co muszę iść się napić herbaty, bo się nabiegałam po tych sklepach, bo ludzie oczywiście wszędzie pełno, gdzieś tam stłuczki, korki i tak dalej, jeszcze mgła straszna. Także idę się napić herbaty i, i tyle. Ale, ale fajne, bardzo się cieszę z tych zakupów. W sumie sobie możemy odpakować jeden ten, jedną tą bombkę, chociaż ta wstążka może nie jest taka. Ale jakbym ją wyprasowała, to jeszcze bym coś chyba z niej zrobiła. Ostatnio na warsztatach się uczyłam robić ładne kokardy. Już umiem. Także sobie zobaczymy, czy, znaczy, czy jeszcze umiem. I jak mi by wyszła, to tym trzy. To bym sobie coś fajnego pokombinowała tam. W zeszłym roku też miałam kokardki na choince i bardzo mi się podobało. Tak to było? A, tak, tak. Ej, no pamiętam. Jedne warsztaty, a zobaczcie, zostaje w głowie na zawsze. Cyk. Tylko żebym potrzebowała coś do, jeszcze do owinięcia tego. Dobra. Więc Gabryś, jeśli to oglądasz, a mówisz, że oglądasz, także się przekonamy. Kokardkę nadal pamiętam.
Nie, coś mi jednak nie wyszło. Ale pamiętam, ok? Zrobię jeszcze raz i będzie picobello. Ale nie podoba mi się ten złoty chyba. Chociaż jak na choinkę rzucę, to może nie będzie taki zły. Co myślicie? Zobaczymy. To tyle. Póki co. Dziękuję bardzo za dzisiejszego vloga i widzimy się jutro. Pa!